Powitajmy gorącymi brawami wszystkich artystów, którzy wystąpią podczas Polsat SuperHit Festiwal, a są nimi Dawid Podsiadło, Mela Koteluk, Donatan&Cleo, Mesajah, Enej, Lemon, Piersi, Rafał Brzozowski, Dawid Kwiatkowski, Grzegorz Hyży, Ania Wyszkoni, Liber i Natalia Szroeder, Margaret, Bracia, znany z Must Be The Music, najlepszy przekaz w mieście. Panowie, pokażcie się nam. Kasia Popowska, zespół Szwagier Kolaska, czyli Muniek Staszczyk i Andrzej Zeńczewski oraz gorące brawa dla pani Beaty Kozidrak i dla BAJM-u.
Jaki to będzie festiwal? Kiedy tak patrzę na artystów siedzących wokół i Państwo też, widzicie, że wydawałoby się z pozoru, że to mieszanka piorunująca, bo co łączy wszystkich artystów tutaj siedzących i tych, których nie ma? To, że w minionym roku to ich właśnie najbardziej pokochała publiczność. I wszystko jedno, czy ta miłość wyraziła się w kupowaniu płyt i stąd koncert platynowy. Postanowiliśmy to wszystko policzyć, zmierzyć, powiedzieć o tym. Drugi dzień z kolei pierwszy raz w historii będziemy mieli koncert hitów FM. Pierwszy raz zostały zbadane, ale o tym powie za chwilę mecenas Staszewski.
Jak wybraliście te najczęściej odsłuchiwane utwory w radio, te topowe utwory? Bo to wcale nie było tak, że wydrukowaliście sobie listę, to jest tak i tak, ale mieliście swoje kryterium. Proszę nam opowiedzieć o tym.
Chciałbym powiedzieć i dodać, że to jest takie pierwsze w historii roczne zestawienie słuchalności w polskich radiach. Zasada jest prosta. Dokonywane są co godzina, właściwie w każdym momencie na bieżąco pomiary słuchalności polskich rozgłośni radiowych. I ten utwór, który jest najczęściej słuchany, czyli największa grupa słuchaczy go słucha, uzyskuje najwyższą pozycję. I ta suma na 2014 rok będzie przedstawiona, czyli te wyniki będą przedstawione podczas festiwalu. Jeśli chodzi o zestawienie złotych i platynowych płyt, to jest jeden z pierwszych produktów Związku Producentów Audio-Wideo praktycznie od początku. Z tym, że oczywiście wiele lat temu obejmowało to zestawienie jedynie sprzedaż nośników, jeszcze kaset magnetofonowych kiedyś, potem płyt CD. Natomiast Natomiast w tej chwili od kilku lat jest to zestawienie łącznej sprzedaży, czyli nośników fizycznych, płyt CD w tej chwili, ale także winyli, bo ta sprzedaż winyli rośnie, oraz oczywiście sprzedaż cyfrową. Te dane są bardzo precyzyjne, pochodzą ze źródeł, są również przez nas weryfikowane. I oczywiście w sposób oficjalny przyznanie złotych, platynowych, tu mówimy o platynowych płyt, jest potwierdzane oficjalnie przez Związek Producentów Audio-Wideo. To te dwa główne zestawienia, które stanowią jakby bazę do tych informacji, które będą w formie wizualnej i wykonawczej zaprezentowane podczas festiwalu.
Bo wyłoniła się pewna poplista, jak powiedziałby Darek Maciborek, tych, których przeboje najczęściej były puszczane przez wszystkie radia w Polsce, od RMF-u, który Darek reprezentuje, do przysłowiowego na przykład radia Chojnice.
Darku, jak ma się ta lista najczęściej odtwarzanych utworów w rozgłośniach radiowych do twojej poplisty?
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja muszę powiedzieć, że się czuję doskonale tutaj siedząc w takim towarzystwie ze względu na nowe wydarzenie, które bardzo wychodzi na spotkanie zupełnie innego docierania odbiorcy do muzyki, które dzieje się na świecie już kilka lat. Natomiast dlaczego doskonale się czuję w tym towarzystwie? Bo myślę sobie, że to jest coś w rodzaju takiej poplisty na siedząco bez muzyki, bo wszyscy artyści, którzy tutaj się zgromadzili, zaczynali ze swoimi przebojami pierwsze swoje kroki nieśmiałe na popliście, a potem stały się ogromnymi hitami. 99,9 artystów, którzy pojawiają się na SuperHitFestiwal w tym szczególnym radiowym dniu, kiedy prezentowana jest topowa lista artystów najczęściej odtwarzanych we wszystkich radiach Polski, zaczynało swój żywot artystyczny na popliście i stąd myślę, że możemy mówić o specjalnej symbiozie, to znaczy i odbiorca próbował swoich sił słuchając tych hitów na popliście w radiu RMF FM, a później te hity stały się olbrzymimi przebojami nie tylko w radiu RMF FM i na popliście, ale też to jest specjalny taki próbnik tego, czy z kolei twórca miał dobrą rękę i dobre ucho do tworzenia przebojów, więc ta specyficzna symbioza w połączeniu ze sprzedażą, myślę, że to jest to, do czego każdy i odbiorca, i twórca dąży.
Na każdym festiwalu specjalni goście, a więc chciałam tu powiedzieć o zespole Hey, którego z nami nie ma, który jest jak gdyby wstępem do koncertu platynowego, ponieważ nie wiem, czy Państwo wiecie, że właśnie w dniu tego koncertu Hey zdobył swoją pierwszą platynę, a następnie zdobył ich 18. To nie do uwierzenia. To jest absolutny kolekcjoner platyny, dlatego to oni właśnie wprowadzą nas w ten platynowy świat. Tego samego dnia będzie bardzo luksusowa płyta. Szwagier Kolaska, luksus. Ja dostałam taką płytę nawet, jak ona się nazywa? Zapomniałam, Muniu? Winyl. Winylową. Obok Muńka siedzi znany wszystkim Andrzej Żeńczewski. I ponieważ jest akurat 20 lat, mamy reedycję tej płyty, przy czym nie wiem, ile 20 lat temu wynosiła platyna, ale wiem, że ta płyta była absolutnym hitem i komercyjnym, i wszelkim. Sprzedała się, i artystycznym, jak pisał Wojciech Młynarski, sprzedała się, nie wiem, prawie w 300, no właśnie, ponad 260 tysięcy.
Ponad 260 tysięcy.
Dlatego też pasują jakby do tego platynowego koncertu.
Panowie, na czym polega fenomen tego albumu? Da się to w ogóle słowami opowiedzieć?
Raz, dzień dobry. Znaczy, no krótko to 20 lat temu było pewne zaskoczenie. Wzięliśmy się za folk miejski, odgrzaliśmy w jakiś sposób klasyki warszawskiej ulicy. Nikt się wtedy tym nie zajmował. Teraz jest pewnego rodzaju nawet moda na tego typu lokalne rzeczy. Był to wielki sukces. Ojcem chrzestnym był Wojciech Młynarski, mamą chrzestną Nina Terentiew. Marek Nowakowski, legenda nieżyjąca już warszawski pisarz, też się dobrze o tym wypowiadał, więc dostaliśmy kopa od jakby nie tyle mediów, ile w ogóle ludzi, którzy byli dla nas ważni. Nie spodziewaliśmy się w ogóle żadnego sukcesu, zrobiliśmy to kompletnie na luzie. Nagle dostaliśmy Fryderyka, a potem bardzo duży nakład płyty. Chcieliśmy zrobić coś innego niż w naszych rodzimych zespołach. Ja gram w T-Love od 33 lat, on gra w Dubie od 32 albo 3. Chcieliśmy pograć coś innego, wzięliśmy się za muzykę folk i stąd powstał Szwagier Kolaska. Jest 20-lecie tej płyty. Dzięki zaproszeniu Niny możemy wystąpić w krótkim recitalu z gościnnym udziałem maestro Bogdana Łazuki w jednym utworze Bal na Gnojnej, więc zapraszamy serdecznie.
I okazuje się, że tak szybciuteńko na paluszkach minęło 10 lat Zakopowera. Więc oni będą z nami, otworzą koncert, który poprowadzi Darek, no bo któż mógłby poprowadzić radiową, wszechradiową poplistę jak nie on. I tam zobaczymy wszystkich wspaniałych artystów, którzy tutaj siedzą z nami.
Następnie pokażemy również cyfrową piosenkę, laureatów cyfrowej piosenki, to znaczy tych, których najchętniej publiczność kupowała w sieci jeden utwór. Pokażemy również to, o czym mówiliśmy, hity YouTube'a, dlatego że no to też jest swojego rodzaju niezwykle ciekawa rzecz, że między nami poza platynami podwójnymi, potrójnymi, topowymi artystami wszystkich radii siedzi jeden diament, a zdobycie w tych czasach płyty diamentowej jest czymś niezwykłym.
Obok mnie mężczyzna, młody człowiek, który także podbił polski rynek muzyczny, Dawid Podsiadło. Dawid, o takiej karierze jak twoja marzy każdy młody artysta.
Nie wiem.
Tak.
Nie wiem.
Tak. <laughs>
Okej. Dzień dobry w ogóle.
Co planujesz na najbliższy czas, bo była debiutancka płyta solowa. Wiem, że teraz sen z powiek spędza ci także promocja albumu Curly Heads, ale wiem też, że szykujesz drugi solowy album. Opowiedz nam o tym.
To prawda. <laughs> Fajnie to brzmi jak takie tajemnicze wydarzenie. Tak naprawdę jest to ciężka, żmudna i pełna problemów praca, ale faktycznie teraz kończymy powoli, znaczy zaczynamy w sumie. Skończyliśmy trasę klubową z Curly Heads, jeszcze czeka nas kilka plenerowych koncertów, kilka większych, przyjemnych takich miejsc, w których możemy zagrać. Cieszę się bardzo, że jako solowy projekt możemy się pojawić na tym festiwalu i mam nadzieję, że zaprezentujemy trochę jakiś taki powiew już bardziej świeży i zapowiadający to, co może się wydarzyć pod koniec roku, bo wtedy planujemy wydać drugą płytę solową.
To jest po prostu szaleństwo muzyki, szaleństwo głosu, szaleństwo formy. Dla mnie jest to najpiękniejszy BAJM, jaki słyszałam, najpiękniejszy głos Beaty. No ale ponieważ postanowiliśmy, żeby było jeszcze piękniej, dogadaliście się z orkiestrą? No właśnie, to zdradzę tu pewną tajemnicę, to jeszcze do tego brzmienia dojdzie orkiestra.
Proszę nam uchylić rąbka tajemnicy, bo nie możemy się doczekać.
Przede wszystkim dzień dobry wszystkim. Zacznę od tego, że 2 lata temu zagraliśmy bardzo dużo koncertów akustyczno-elektrycznych, którym pomysłodawcą był mój mąż. I naprawdę muszę powiedzieć, że ku mojemu wielkiemu zdziwieniu graliśmy 2 koncerty dziennie, takie było zapotrzebowanie. Graliśmy w salach do 1000 osób. I muszę powiedzieć, że to były tak bliskie spotkania z publicznością, tak wspaniałe, wzruszające bardzo. Postanowiliśmy na drugi rok, czyli rok temu, zagraliśmy z kolei w największych halach w Polsce. To były biletowane absolutnie koncerty. Przyszło po prostu mnóstwo ludzi, tysiące ludzi, świetnie się bawiąc i wzruszając na pierwszej części akustycznej, a później dawaliśmy czadu i graliśmy oczywiście elektrycznie. I chcieliśmy to wam pokazać.
Chcieliśmy pokazać te emocje, które są w tych piosenkach, które się nie zmieniły. Te piosenki grane akustycznie i w tym momencie z orkiestrą pana Kukli będą brzmiały inaczej przede wszystkim. To będzie inna zupełnie barwa tych piosenek, także zapraszam serdecznie. Myślę, że będzie dużo wzruszeń. Ale na końcu damy kopa. No. <laughs>
W kabaretonie mamy super filmik o kabaretonie, w którym też będzie muzyka tym razem, bo jak widzieliście w zwiastunie będzie i Wojtek Gąsowski, i Maciek Maleńczuk. Dlaczego, po co, dowiecie się za chwilę.
Na kabaretowym parkiecie pojawi się wyjątkowy duet prowadzących Ewa Błachnio oraz Piotr Bałtroczyk.
Dostanie glukozę dożylnie za sceną, będę miał takie krzesło wyściełane.
Widzę, że pan to taki śmieszek jest.
Niezwykła muzyczna gwiazda, porywający do tańca evergreen Ramaja zaśpiewa specjalnie dla nas sam Maciej Maleńczuk.
Jak w domu, jak w domu.
Sopocki hit kabaretowy, Prywatka w Operze Leśnej, 31 maja.
Także 31 maja, proszę Państwa, bawimy się na prywatce w Operze Leśnej.
Ponieważ jest nowa formuła festiwalu, chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz, że to, że zmieniamy formułę festiwalu, nie wiem, o czym mówiliśmy wcześniej, ale to, co ja chciałem powiedzieć, wiąże się tylko z tym, że po parunastu latach naszej pracy w telewizji wspólnej, po zrobieniu setek koncertów, po 12 edycjach festiwalu Top Trendy, no zawsze w życiu następuje taki moment, w którym trzeba popatrzeć inaczej na to, co robimy, spojrzeć szerzej. Stąd to nasze spotkanie dzisiejsze, że będziemy to bardziej robić multimedialnie. Patrzymy na wiele, wiele ciekawych czynników, które dzieją się na rynku.